Siema, tu Dogi, witam was w nowym filmie Tepasz i Dedasz na serwerze Dragon Survival E U i ogólnie na starcie chciałbym was poprosić o łapkę w górę, żeby było po prostu jak najwięcej lajków, kurde, bo ostatnio naprawdę jest mega fajna aktywność, dawno takiej nie miałem, więc naprawdę mega się cieszę, więc fajnie jakbyście tam zostawili takie czterysta lajków, normalnie byłbym wtedy taki normalnie szczęśliwy, że no nigdy mnie takiego szczęśliwego nie widzieliście, więc kurde blaszka, no musicie tą łapkę w górę zostawić. E, oczywiście na czterysta lajków również wam e, rozdam, em, również wam rozdam teksturpaki, na których grałem na filmie, więc myślę, że spoczko, e, oraz mogę wam też premeczkę rozlosować. Ogólnie wyświetla wam się teraz na ekranie, co musicie zrobić, żeby e, dostać taką premeczkę. E, no i co, chyba tyle, e, wszystko wam powiedziałem. Oczywiście doda dodawajcie do e, listy serwerów e, serwer rosehc kropka p l, ponieważ za tydzień będzie startował, więc no po prostu warto, żeby każdy już go miał po prostu do listy dodanej e, i wtedy będzie bardzo spoko. E, a więc mam nadzieję, że zostawicie tego live'ka. Fajnie jakbyście też zrestartowali dzwoneczek, czyli odsubskrybowali kanał, zasubskrybowali i zadzwonkowali ponownie, żeby wam wszystkie tam powiadomienia przychodziły. E, no i co, chyba tyle we wstępie i zapraszam was do oglądania.
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem doggy jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
O, tepa się jakiś J-Hall. J-Hall, kurde, gość obraża moją ulubioną gildię, zabijamy go.
Ale to dwa. Masa, jeden i drugi ma małego k***a.
A, zrzucony. Dobra, zapierdzielamy go. Dobra, efekty. Gość jest zniszczony. Co ty, gościu, będziesz hol wyzywał?
O, butla, butla, gość.
Pa, ale agresywny jest, nie?
Ale po jaki wkurwiony na mnie. Chyba mu smutno, że go zabijemy w Minecrafcie, patrz.
O, normalnie lecimy.
Dawaj, on zaraz poliże, ja na strężu jestem dwa, ty też.
Też jestem na stręczu. Dobra, to dalej, tylko trzeba tak w niego wlecieć.
Dawaj. Dawaj.
A, polizał, kurde.
No i polizał. Plus piętnaście, essa.
Nice.
Nogi przybij piątkę, przybij pięć.
Pu, pu, pu. Fuck, wywaliłem moją szóstkę. O, dobra, mam.
Dawaj miecz.
Nie, no nie. O, ty, tepa się jakiś cygan zero siedem. Generalnie wybitny nick, wybitny nick moim zdaniem.
<laughs> Dawaj. <clears throat> Ja od razu mam ten, jeszcze siłkę i ten. E, speeda, więc spoko dosyć.
A, chyba się nie tepnie.
Chociaż może mieć dziesięć sekund, tepnął się, no.
Dobra, tepnął się. Dobra. Plus sześć.
Za asystę plus dwa zgarniasz. Nice.
Ej, Alex się jakiś do mnie tepa. Dobra, akceptuję.
My bijemy typa! My bijemy typa na dole,
Ej,
Ale dobra, to
dawaj.
co? Akceptuj kolejnego, akceptuj kolejnego.
walić, tepam kolejnego. Spycham kolejnego. Dobra, pa, zleciał, zleciał.
Czekaj, pi, pi.
Nie no, zostaw go! Ej, bo on nam, przy... on nam pomagał wczoraj przebijać as. Zostaw tego sojusza.
Dobra, biorę sobie ten. Da, dawajcie tego Alexa. Kurde, nie polizał.
A kto to?
Ten sojusz zostawcie.
Ale jest P V P w ogóle chyba włączone.
Dawid, nie bij go.
Czy, czy już...
Nie, już nie ma.
Dobra, to nie ma, okej.
On bije do niego teraz.
O kurde!
Werskowa tu jest w ogóle.
Jem koksa, jak się na mnie sfokusował, kurde. Dziki Steve, napierdzielaj go.
Kuba jak zobaczył tą klepę, to tutaj wbił.
<laughs>
Czterech na jednego.
Ej, cykła bania komuś w ogóle.
Nie, to temu sojuszowi.
Ja temu sojuszowi.
Ej, tego sojusza.
Ja
Nawalamy sojusza. Ten Alex poliże... A, nie polizał. Ścisz sobie M C.
<laughs> Alex musi jeść, jeść koksa co chwilę.
<laughs>
Jak ja biję tylu typa na siłce dwójce.
No przecież... Jezu, to on by mógł nawet na koksie chyba umrzeć.
O, komuś coś padło chyba.
Dobra, cyknął.
On zginął.
Dobra, tepa się ten kaczor.
Za nami jakiś gościu jest, nie? Ja się go boję.
Dobra, walić go.
To może być.
I to będzie pewnie znowu free kill. A nie, dobra.
Nie!
Dobra, nagrywam. Lecimy na niego. Lecimy, Milo! Au, au! Jak coś mam przy sobie z dziesięć staków bloków M.
Dobra. Ty osiemset rankingu ma, spoko gościu.
O kurde, dobra. No nie, rzucak!
No ty śmieciu, czemu tutaj?
No nie, <laughs> jestem z nim w nóżkach.
A?
Ta.
Dobra, to ja idę. W ogóle nogi do końca się nie zamknęły. <laughs> Wiem. Ach.
Pa, sko skończył mu się koks.
Ta, poczekaj, ja was zaraz zamknę. Poczekasz? trzynaście sekund.
No spoko, spoko. Co on odwala?
Dobra, to ja was... Po, posuń się, posuń się szybko.
No. Jestem posunięty, ale nie możesz postawić, bo są guziki.
A, guziki tu są?
No.
O Jezu.
Za to daję ci unsuba. <laughs>
Aha, nie mogę tutaj bloków. Ja pierdolę, przebijają nas doggy. Ty czaisz?
Ta?
No, T N T wybuchło. piętnaście sekund. Co on, wyskoczył tam?
Ta. Tepnął się tam. Czekaj. A, spadł. <laughs> Chciał wycykać.
Gdzie? Weź go podkop, podkop go. Ja już tu zamykam.
Ale czekaj, on i tak już umiera.
trzy sekundy.
On już liże.
No dobra, ale trzy sekundy i mu zamknę. Dobra, zamknąłem tutaj. Jest zamknięty.
Czekaj. A, a dobra.
Dawaj, lej go. Dawaj go tutaj.
Pa, jeszcze mu koks został.
Dawaj go tutaj, tutaj, bliżej mnie.
To czekaj, knoknę go.
O, i tutaj go mogę bić.
Dobra, napierdzielamy!
Dobra, essa. Tutaj do tej ściany go tak dowalaj.
No dowalam go. Pa, cykły mu już chyba te spodnie przed chwilą. Czekaj, dobra, bańka.
Bania?
O, muszę ci zabrać tego fraga. Dobra.
Ha, zabiłem, essa.
Kurde.
Plus wejście.
Dobra, tepa się do mnie jakiś Norfik. O, tepnąłem go.
Aha, ja nie mam strzały.
Nagrywasz?
Nie, a co?
O, kill. Okej, tepam jakiegoś dog coś tam, nie wiem. Dodek. Dobra, niezły nick. Dobra, dawaj go. Dobra, zrzucony. osiemset ranku. Dobra. Efekty na klepacza, dobra, lecimy na niego.
Dawaj, dawaj go.
A gościu, jesteś niszczony. Za butlem.
Zara koksa nie zdąży zjeść, bo jak bijemy go w dwójkę na stręczu dwa, to nie ma opcji.
No. Jeszcze jakby mu coś padło, to już na stówę.
Dawaj.
Dobra.
To ty byłeś.
Fuck, co ty mnie bijesz?
<laughs> Dawaj. Dobra, zjadł.
Kurde, nie polizał.
Ale dobra.
Ale dobra, i, i tak zginie, bo przecież dwóch na jednego, nie?
Ale on chyba rzucaków nawet nie ma, wiesz?
No, nie ma rzucaków, to jest co.
Dobra, ja sobie zjem koksa na spokojnie, żeby nie polizać.
W ogóle, właśnie, bo on ma jednego koksa, ja też mam jednego, bo ja się nie mogłem dobrać.
Dobra. On próbuje uciekać już, nie ucieknie stąd.
<laughs> Nie uciekniesz, mordeczko. W co ty wierzysz? Wow! Ale wojownik.
O, gdzie ta... Gdzie ta butla jest?
<laughs> Dobra, dawaj.
Ty poczekaj, w razie t- czego tepniesz się na bazę. Ja go, ja go będę strzelał tylko. Zdechnie z tego łuku.
<laughs> Normalnie, typek się od łuku wyrąbie.
<laughs>
Dobra, jestem już nad nim.
No, tak.
Już gość ma przewalone.
Dobra. On już spada.
No i...
Dawaj, ja go od razu dobiję.
Ej, no ale...
Musisz go zrzucić. Dawaj.
Ten, znaczy nie zrzucimy go, ale on zginie, bo ja na stręczu w niego strzelam.
Zrzucimy go, on zaraz padnie.
Wątpię, jak ma jednego M S-a, to... Wątpię szczerze. On spadnie, bo będzie próbował ta, będzie próbował cię zjeść.
Dobra, zleciał. Dobra, jem koksa.
Dobra, dawaj go, bo jakbyś polizał, to, polizał, to by była lipa.
On, on już liże.
Cykon bania. Dobra, opylę koksa.
No.
Dobra, polizał.
Zdech. Patrz ile bloków M.
Kurde, ile M! Ja pierdzielę, będzie, będziemy bogaci.
Ja nie mogę, bierę to. <laughs> Będziemy dawać potem, będzie dawane.
<laughs> Będzie! Dogi i Milo zabierają biednym. Yy, nie, zaraz. Zabierają bogatym, dają biednym.
<laughs> Zabierają biednym, dają bogatym. <laughs> O Jezu. Fajny typek, bo nic nie rozwalił. Szanuję takich, nie?
To.